Siemanko widzowie, dzisiaj pokazuję wam moją szafkę. E, Zacznijmy od takich najmniej ważnych rzeczy, czyli y, od tych cośków. No to mam brylantowy blask, czadzior, to on był za początek, y, papierowe lampiony i ten, i wielki finał. Teraz lotnie, teraz spadania. No takie naj, ten, najstarsze spadanie mam z piątego rozdziału, czyli na przykład z Petera Griffina. Co tu jeszcze by się znalazło? Tutaj od Kory z drugiego sezonu rozdziału piątego. No i takie tam różne. Buty mam tylko jedną parę za karnet. No i teraz lotnie. Lotni mam sporo, ca- całkiem sporo. Znajdzie się tutaj taka jakaś zawina. Ta też była zawina na rankedach. Ta z karnetu. Teraz wam pokażę moją ulubioną. Taka moja najulubieńsza to jest ta Doom Solka. Fajnie się gra, a to sobie nawet ustawię. Dobra, teraz kilofy. No, od, od wiecie czego, od Posejdona. No, tych kilofów tu się trochę znajdzie, ale najstarsze też są z piątego rozdziału, bo tak w ogóle to ja od piątego rozdziału zacząłem grać. No i tutaj ten. Po nowym, po nowej aktualizacji zostały dodane gitary na plecak i na kilof. Sorry, że taki mam głos, ale chory jestem trochę. No i tak ten. Dużo plecaków z karnetów na pewno mam. Teraz emotki. No tutaj takie ten. Tutaj. No nie za dużo ich mam, ale jakieś tam fajne się znajdą. O! Zauważyłem tutaj taką z rozdziału remix. Preludium.
Tutaj jest jaka. Rozdział drugi, sezon szósty. Była, była w sklepie. To za podwójne logowanie. No i co? A takie ustawione. Już wam pokazuję taka. Przytulas, niedźwiedzi uścisk, grożenie palcem jakie. Mam grożenie palcem. Spoceniec, greedy. I jeszcze ile mamy, ile mam koronek, ale to nie za często gram, więc... A, malowania. Malowań też się tam trochę znajdzie. No, trochę tego jest. I chyba yy, moment, na który wszyscy czekali. Skiny. Snoop Dogg za darmo, Juice WRLD. Z piątego rozdziału. Piąty rozdział i ten Aura, co ostatnio sobie ją kupiłem. Yy, ten Maniaczka, Renegade Raider, bohaterka jeszcze jest. Kto jeszcze? Szkieleciara, zwiadowczy las przestworzy. No co jeszcze? Samochody. Samochodów mam mało, bo nie gram w Rocket Racing za bardzo. Eee, malowanie na ten mam tam trochę tego, ale na pewno kół mam trochę. No takie jakieś ten, takie jakieś dziwaczne. Teraz ślady. No to taki, taki podstawowy, taki, ten, I ten ostatni. Ale z takich moich ulubionych to są ten i ten. No, a jeszcze G-klasę. Z G-klasy nie mam żadnego, bo ten. Bo nie kupowałem. No i co? Następna część będzie za miesiąc. Cześć.